Jestem rodowitym parafianinem. Urodziłem się 76 lat temu na Woli Justowskiej. W tym czasie nie było żadnego kościoła na Woli Justowskiej. Parafianie chodzili do kościoła na Salwator. Była więc wielka potrzeba wybudowania nowego kościółka na Woli Justowskiej.
Z tego, co słyszałam z opowiadań ojca, no to te elementy kościoła rozebrano w Komorowicach, opisano starannie, przewożono tutaj koleją do Mydlnik, a potem no to wozami konnymi przywożono do kościoła, zwłaszcza że Kasztanowa była wtedy bitą drogą i właśnie głównie tędy jeździły tylko wozy konne.
Przeniesienie tego kościoła w 1949 roku i uzupełnienie go o wszystkie elementy, które wtedy były zniszczone, było uważane za wzorcowy projekt konserwatorski przeniesienia obiektu z miejsca na miejsce. Jak już się ten obiekt znalazł, no to wtedy już było łatwiej uzyskać już sam status tego obiektu jako kościoła parafialnego i on z czasem zaczął obrastać innymi przenoszonymi obiektami, karczmy, jakiejś chałupy i stworzył się taki pewien zespół o charakterze skansenu.
Ten kościół zrobił się w pewnym momencie tak bardzo atrakcyjny, że tutaj z całego Krakowa śluby były i trzeba było na taki ślub, jakby się ktoś chciał zapisać, czekać i nawet i rok.
Kościół był piękny, pachniał żywicą, ale niestety nie był długo. Ja bardzo się martwiłam, bo myślałam, że on przetrwa kilka wieków.
Proboszczowi Łęckiemu mówiłem, że nie wiem, czy ja jeszcze dożyję tego nowego kościoła. No ale dożyłem. <laughs> No jeszcze wprawdzie nie zupełnie, ale może Pan Bóg pozwoli jeszcze dożyć, żeby wejść tam do tego górnego kościoła i być na pierwszej mszy świętej w tym kościele.